Sprawdziłem ponad 17 mitów w Grow a Garden po to, żebyście wy nie musieli się dalej na to nabierać. Bo każdy z was chciałby na przykład darmowe shopy albo nielimitowaną kasę, bo przecież takie kody na pewno działają. W takim razie zacznijmy od pierwszego mitu. W grze istnieje kod na nielimitowane coiny oraz wszystkie możliwe pety. I od razu, widzowie, robimy to. Żeby to zrobić, musicie wejść w to koło zębate. No i rzekomo tutaj, jak wpiszemy sobie tak, Rakun 1, klikniecie claim, to powinniście mieć rakuna. Widzowie, mam rakuna! Ale nie, tak naprawdę to nie działa. Zrobiłem was w konia, a ty możesz zostawić suba i łapę w górę, bo to nie zrobi was w konia. Możesz dołączyć na Discorda, kupić sobie takiego shopa, albo po prostu zostawić suba, bo rozdaję subskrybentom pety, shopy, czy nawet kitsunę, którą mam do rozlosowania z poprzednich odcinków. To się opłaca. A to jest to częsty scam i ten mit jest obalony. Następny mit, z jakim się spotkałem, to że jak posadzę rośliny w rzędzie, to rosną one szybciej. Wow, jakaś tęga głowa na to wpadła. Ale widzowie, dzisiaj to sprawdzamy, bo dzisiaj przed nami jest ponad 15 mitów, w którym są na przykład cheaty, tak jak Auto Harvest, duplikowanie kasy oraz wiele więcej, więc są śliskie tematy, a wy możecie zostawić łapę w górę oraz hypnąć to wideo, przesuńcie w prawo komentarz, hypnijcie i polećcie to wideo swoim znajomym. A ja, widzowie, weźmy sobie coś, czego mam dużo. Na przykład mam 900 karotek. Zobaczmy. Jedna karotka sadzi się tyle. No i wiecie, macie w tej chwili timer po prostu, który wam to odlicza. To jest mniej więcej czas, w którym sadzi się jedna karotka. Czy jak posadzimy je, widzowie, w rzędzie, to one urosną w jakimś tutaj innym czasie? Sprawdźmy to. Sadzę dużo karotek, sadzę dużo karotek. No, nie wygląda tak, żeby to działało, ale sprawdźmy to z timerem. No i widzowie, z tych dwóch nagrań wynika, że jest to mit, bo sposób, w jaki układacie swoje roślinki, nie ma totalnie znaczenia. I ja sobie pozbieram te karotki, bo one mi są totalnie niepotrzebne. Ale dzisiaj mam naprawdę bardzo dużo ciekawych mitów, więc oglądaj do końca, bo na pewno są rzeczy, których nie wiesz. I jak są takie rzeczy, zostaw łapę w górę i suba. Zróbmy zakład. Widzowie, kolejny mit jest taki. Jak masz więcej znajomych na serwerze, drop jest lepszy. I chodzi tutaj o drop z seedsów oraz w gear shopie. Uwaga, to jest totalne pierdzielenie, bo drop jest globalny. Każdy w tym samym momencie ma to samo w seed shopie. No chyba że sobie zreroluję, widzowie, za robuxy. To samo jest, moi drodzy, w gear shopie, oczywiście. Tu mamy te same rzeczy dla każdego globalnie, więc ilość waszych znajomych, tu nawet jedyne co to daje, to że jest friend boost, jak macie znajomych na serwerze. Więc to oczywiście obalam od razu. Ale uwaga, pierwszy nasz glitch dzisiaj. Auto Harvest Crop, czyli zbieranie, widzowie, automatyczne naszych nasionek, naszych tutaj seedsów, naszych frutów. Widzowie, jak to ma niby działać? Legitny sposób jest taki, że po prostu kładziesz na e-telefon albo coś, nie wiem, ciężkiego i po prostu samo ci zbiera, no bo gra działa tak, że klikam E, to możecie zauważyć, że sobie zbieram, Ale jak przytrzymam E, to zaczyna mi automatycznie zbierać. No i patent jest taki. Muszę przycisnąć E oraz wrzucić Escape. I widzowie, puszczam Escape, samo mi zbiera. Ręce mam tutaj jakby, patrzcie to. To jest OP. Pytanie tylko, co się stanie, jak ja się ruszę. Okej, to nadal zbiera. Zobaczcie to. Mogę się ruszać normalnie i to będzie zbierało. Okej, mam max backpack, nie fajnie. Ale tak, jak najbardziej. Ten cheaterski mit jest potwierdzony. Bardzo mi się to podoba. No i obalmy od razu kolejny mit, czyli kilka eventów pogodowych i nie może być naraz. Jak możecie zauważyć, mam w tej chwili rain, mam w tej chwili night, mam w tej chwili również sandstorm. I to są trzy różne eventy, które dają trzy różne mutacje, widzowie. Więc równie dobrze możecie mieć Shocked, Meteor Strike oraz jakieś koksiarskie rzeczy naraz, więc ten mit z bomby obalam. Widzowie, kolejna rzecz, na którą się natrafiłem. Jeżeli nie nakarmisz swoich petów, tych super zwierzątek, one umrą. I tyle, tracisz pety. Nie chcesz chyba stracić petów, więc zostaw suba i łapę w górę, żeby zobaczyć, czy to działa. No i widzowie, możemy zobaczyć, że mój tutaj niedźwiadek ma 0 głodu. I teraz poczekajmy z 2 minuty. Moi drodzy, jak widzieliście, przeawczyłem bardzo długi czas i totalnie nic się nie stało, więc mit obalony, nie, wasze pety nie umrą, więc do następnego. Bo następny mit polega na tym, że możesz wykopać Candy Blossom przy użyciu Golden Labów i wszystkich innych petów kopiących. I przeanalizujmy sobie, widzowie, jak działa w ogóle Golden Lab. Ma on, widzowie, szansę na wykopanie nasionka z Seed Shopu. Co za tym idzie, w Seed Shopie aktualnie znajdują się te nasionka, więc nie ma tam Candy Blossom. Realnie jest po prostu niemożliwe, by to zdobyć. A nawet żeby zdobyć Prismatika, jest to szansa mniejsza niż tutaj pokazana, bo jest to ciągłe 7 dni grania, żeby samo ci miał szansę wykopać. Więc również ten mit jest obalony. Następny mit za to jest bardzo funkcjonalny, widzowie. Wystarczy, że zasiejecie sobie bambusy i powiedzmy macie jakiegoś dużego kropa, no na którego ciężko wam się dostać. Powiedzmy, że ja chcę wejść na to Pinecone'a i zaraz wam pokażę co i jak. Poczekajmy, aż one sobie urosną, pomóżmy im również trochę. Hopsa, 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 hopsa. No i widzowie, patent polega na tym, że można wchodzić, używać bambusów jako drabiny. Czy to się sprawdza? Jak najbardziej. Jeżeli macie po prostu jakieś gigantyczne nasionko albo coś przeogromnego, to możecie tego użyć po prostu, żeby spiąć się na coś innego, typu takiego Taco Ferna albo Giant Pinecone'a. Mit jak najbardziej potwierdzony. No i widzowie, kolejny mit to jest ogrodzenie twojego nasionka kosmetykami uchroni go przed kradzieżą. Widzowie, pozbierajmy sobie te grzybiksy i zabudujmy sobie to, widzowie, zabudujmy sobie to w jakiś taki, no nie wiem, w normalny sposób. Weźmy sobie powiedzmy te fensy, spróbujmy to jakoś zabudować, co nie?
Żeby nie było, że ktoś mi powie, że to kurczę, co ja to w ogóle buduję, to nie jest klatka. Zaufajcie, że będzie to jakoś wyglądało zaraz. No i dobra, widzowie, mamy powiedzmy sobie takiego naszego grzybka, którego chcemy obronić. No i widzicie, ja mogę sobie go zebrać, a co w przypadku innego gracza? Do tego użyję mojego drugiego konta ponownie i zaraz zobaczymy, jak sprawa się ma właśnie w tym przypadku. Widzowie, czy ten mit działa? Nie, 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 jakby nie działa, wystarczy, że podejdę bliżej i nawet od razu uprzedzam komentarze, jakby było zabudowane, to by nic nie dało. Ten mit obalam, ale następny, identyczny prawie, pokazuje już, jak poprawnie to zrobić. Dobra, wezmę sobie to na razie pochowam. No i właśnie, widzowie, usunąłem grzyba. Muszę wyhodować coś od nowa. Niech, widzowie, to będzie ten grzyb znowu. Wyhodujmy sobie go. O, widzicie, rośnie duży. Teraz zapytacie się, jak zrobić poprawnie działającą klatkę. Już wam mówię. Jest metoda, która pozwala nam obudować naszego kurcze fruta bambusami. Moi drodzy, dużą warstwą bambusów, żeby tu nie było przejść, żeby tu nie było możliwości w ogóle najechania na tego grzybka. Proszę bardzo, coś takiego rzekomo ma zatrzymać wszystkich złodziejów naszych rzeczy. A wiecie, ja nie lubię złodziei w Grow a Garden. Tyle razy mi ukradli moje wielkie Bone Blossom, że jest mi szkoda po prostu. Dobra, podlejmy sobie to wszystko. Hop, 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 hop. Ale one, widzowie, rosną szybko. No i widzowie, zobaczmy naszą klatkę. No i czy będę mógł tutaj buchnąć grzyba? Mogę, ale problem jest taki, że zostawiłem gapa. Jakbyście naspamowali tutaj więcej bambusów, to zapewnię was, że się nie da. Bo non stop gra będzie wam mówiła, że możecie tylko ukraść bambusa. Więc to jest sprawdzony sposób. Kolejna rzecz. Im więcej sprinklerów, tym lepiej. Przetestujmy. Mam watermelon seedy, zasadzę jeden tutaj oraz drugi tutaj. Albo dwa tutaj, bo mi się misclickiem dało. Tu postawię jeden godly sprinkler i dwa advancedy, trzy advancedy, cztery, pięć advancedów. W sumie zrąbałem, bo nie mam drugiego godly sprinklera, ale dobra, ale na tym koncie mam, na spokojnie. I widzowie, na drugim postawimy tylko jeden godly sprinkler i tylko jeden advanced. Moi drodzy, dokonujemy testu, wateringujmy sobie to. Te nasze watermeloniki, hop, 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 podlewam. Hop, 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 podlewam również. Proszę bardzo, ale wchodzi. Oj, widzowie, zebrałem watermelona. Dobra, teraz podlewamy. Czy ja znowu zebrałem tą watermelona? Jezus Maria, widzowie, ja wam przyszedłem coś pokazywać, a tutaj jestem padaczka, gameplay robię. Moi drodzy, jak prezentują się wyniki? Tak wygląda watermelon, który ma jeden sprinkler godly i jeden advanced, a tak, który ma, nie wiem, cztery advancedy i jeden godly. Z lotu ptaka wygląda to nawet jakby lewa strona była mniejsza, więc to nie działa. Ten mit jest obalony, nie róbcie tak. No chyba że jesteście turbo bogaci i macie mnóstwo sprinklerów. Widzowie, kolejny mit to jest: im większe pety, tym bardziej są one warte. No i tu wam chyba nie muszę nic udowadniać, ale i tak pokażę. W naszym Discordzie na Dzikshop istnieje trade Grow a Garden i zobaczmy, ile ludzie dają za huge. Huge pet to jest 25 SX, czyli według tego cennika tyle co rakun. To jest cennik jednego z członków serwera, więc widzowie, osoby, która traduje sobie petami. A jak wiecie, rynek petów Grow a Garden jest naprawdę dziwny. No i tak, huge pety potrafią być droższe, to się nie zmienia. Mit potwierdzony. Ale im Większe pety, tym skrócony czas umiejętności oraz lepsza umiejętność. Widzowie, aktualnie jestem na swoim najbogatszym koncie. Nie tak, żebym się chwalił, ale zostaw gościu łapę w górę i suba, to na pewno coś dostaniesz tutaj. Widzowie, mam 10-kilogramowego rakuna, mam też 12-kilogramowego rakuna, więc porównamy to. 10-kilowy oraz dajmy na to, tak, 4 kilo. No i widzowie, ten mniejszy ma 14 i 48 minut, żeby ukraść tutaj owoc. Ten większy natomiast o 20 sekund mniej. I wyobraźcie sobie, co gdy będziecie mieli Gigantic Peta. Te różnice są wtedy jeszcze mniejsze. Więc mit potwierdzony. A następny to jest, że można zdwoić ilość swoich posadzonych jaj, widzowie, używając dwóch slotów, czyli save slotów. Widzowie, jak możecie zauważyć, ja już mam maksymalną ilość jajec tutaj. No i co zrobię? Zrobię tak, że szybko skoczę sobie tutaj na slot numer 1. Moi drodzy, po co? Już wam tłumaczę, żebyście zobaczyli, że tutaj też mam kolejne jaja i da radę to zrobić, więc ten mit jak najbardziej jest potwierdzony, w 100% działa. Łącznie to możecie mieć 16 jajek na jednym koncie, naraz wykluwających się. Fajne. Swoją drogą to jest moje Bone Blossom. Jestem z nią bardzo zadowolony. No i widzowie, też jest kolejny mit, czyli podlewanie jajka. Jeżeli będziecie podlewać to jajko, rzekomo ma wam wylecieć coś mocnego, więc ja tutaj mam jeszcze ze starego update'u cooking jajeczka. Zobaczmy, co mi z niego wyleci. Czy wyleci mi French Fry Ferret? Jak tak, to mit jest potwierdzony, ale uwaga, otwieram i wyleciał mi Pancake Slot. Nie no, tak naprawdę to nie miało sensu. To jest niemożliwe, żeby to tak działało i ten mit jest obalony, nie wierzcie w to. A teraz na pewno słyszeliście patent na niewidzialną ławkę. Czy da radę tak to zrobić, czy to jest w ogóle prawdziwe? Już wam tłumaczę. Siadacie sobie, widzowie, na ławeczce elegancko i jak zrobić, żeby była niewidzialna? Czy ten mit w ogóle działa? Sprawdźmy to. Przesuwamy sobie tak. Okej, no i spoko, ale jak zrobicie tak, to jesteście już prawie pod ziemią, a nam zależy, żeby być dokładnie pod ziemią. Praktycznie was wtedy nie widać i ławka staje się niewidzialna. Możecie zajrzeć i na przykład zobaczyć, jak wielkie macie Bone Blossom. A jak chcecie zejść, to po prostu pasja. Dlatego tak mit działa, niewidzialna ławka działa jak najbardziej. Kolejnym mitem będą naleśniki. I czy to prawda, że przyciągają one do siebie munkaty, widzowie? Będziemy musieli to sprawdzić. Mam tutaj jeszcze 4 naleśniory, widzowie, ja je tu pospamuję, w ogóle zaspamowałem wszystkim tutaj. I zobaczmy, wrzucam sobie na innego slota. Tutaj mam chyba munkaty powsadzane, tak jest, widzowie, 4 munkaty. Zobaczymy, czy któreś z nich w ogóle podejdą. O, pierwszy idzie. Okej, i zobaczcie, usiadł na pancake'a, więc coś się tam ciągnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po chwili. Patrzcie to, wszystkie idą w stronę pancake'ów. Dwa już tutaj siedzą, trzeci idzie, czwarty. Więc tak, widzowie, oficjalnie ten mit jest zaliczony. Pancake'i przywołują munkaty oraz inne pety. No i widzowie, najdziwniejszy mit w tym odcinku. Co się stanie w momencie, którym nasz krab, czyli pet, który daje, uwaga, co 6 minut idzie do randomowego gracza i zabiera mu od 350 do 600 prawie monet, a gracz nie traci tych monet. Tylko pytanie, co w momencie, w którym moje konto ma 20 monet? Czy on to zabierze, czy jednak nie? No bo gracz nie ma 300 monet, które jest minimalne.
A do zrobienia to potrzebuję 5 minut, więc <laughs> widzimy się zaraz. No i widzowie, dobra, zostało 12 sekund do użycia kraba i widzowie, czy to jest jakiś sposób w ogóle na duplikowanie kasy? Czy to zadziała? No zobaczymy. Moja postać stoi tutaj, a krab wyrusza właśnie w tej chwili, jak możecie zobaczyć na timerze. I zobaczymy, czy on, moi drodzy, idzie. Zobaczcie to. Wyruszył. Ciekawe, czy ukradnie rzeczywiście te szekle. Zobaczymy, ile ja mam. 480 tysięcy, ostatnie cyfry. Uwaga! 347 szekli. Ale mi, widzowie, to nie dodało. Więc ten mit, widzowie, jest obalony. Krab nie zadziałał. Nie dostałem kasy. I na tym, widzowie, możemy kończyć ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej mitów o Grow a Garden, to zostawcie łapę w górę i suba i wpadajcie na Dzikshop po najtańsze pety. Bum.